Nazywam się Lesław Grządka, jestem dyrektorem studiów podyplomowych MBA w Szkole Głównej Krajowej. Jestem byłym dyrektorem finansowym w różnego rodzaju przedsiębiorstwach międzynarodowych, jestem również doktorem prawa. Dzięki temu mam nadzieję, że jestem w stanie zaoferować Państwu w imieniu naszej uczelni studia, które dają nie tylko samą wiedzę teoretyczną, ale również bardzo wiele doświadczeń praktycznych. Doświadczeń, którymi dzielić się będą z Państwem osoby, które faktycznie funkcjonowały w różnego rodzaju przedsiębiorstwach, administracji, którzy prowadzą swoje własne firmy w skali krajowej i międzynarodowej, no bo o to w tych studiach chodzi. Nasze studia Executive Master of Business Administration są prowadzone we współpracy z brytyjskimi partnerami, z firmą szkoleniową RMJPI London Business Academy, posiadającą ogromne doświadczenie w oferowaniu bardzo skomplikowanych kursów i szkoleń dla kadry menedżerskiej w Wielkiej Brytanii, z wydawnictwem naukowym London Scientific, publikującym wydawnictwa naukowe, w tym również docelowo podręczniki do naszego programu MBA, oraz firmą szkoleniową Oxford Academy for Teachers. Dzięki temu nasz dyplom będzie lepiej rozpoznawany międzynarodowo, będziemy mieć również wsparcie brytyjskich wykładowców. Nasi studenci będą mieli dostęp do brytyjskich materiałów szkoleniowych. Oczywiście nasza szkoła zapewnia wsparcie językowe, ponieważ język angielski w tych wydawnictwach jest na wysokim poziomie skomplikowania. Oferujemy studia Executive Master of Business Administration na dwóch specjalizacjach. Pierwsza to specjalizacja ogólna, przeznaczona dla każdego, kto chce rozwijać się w dowolnym obszarze działalności, czyli menadżerów z różnych przedsiębiorstw, administracji publicznej, sektora pozarządowego, oraz druga specjalizacja, zarządzanie w oświacie, skierowane specjalnie dla osób, które funkcjonują w tym sektorze, czyli dla dyrektorów szkół, kandydatów na dyrektorów szkół oraz osób zajmujących wszelkie stanowiska kierownicze w sektorze edukacyjnym. Obydwie specjalizacje spełniają warunki wskazane przez naszego ustawodawcę do zasiadania w radach nadzorczych spółek z udziałem Skarbu Państwa.
Szanowni Państwo, nazywam się dr Monika Popielewicz-Durakiewicz, jestem wicedyrektorem studiów MBA w Szkole Głównej Krajowej. Chciałam powiedzieć Państwu chwilę o finansowaniu studiów. Całkowity koszt studiów wynosi 11 tysięcy złotych, natomiast dla kandydatów, którzy zgłoszą się do nas, mamy możliwość wsparcia Państwa w pisaniu wniosków o dofinansowanie w wysokości od 60 do 100%. Tak więc te osoby, które byłyby zainteresowane studiami u nas i chciałyby się ubiegać o dofinansowanie, to prosiłabym, aby te osoby wysłały taką deklarację czy informację na adres mailowy podany na stronie mba@sgk.edu.pl. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na studia.
Zapraszamy, studiuj z nami!